Witam serdecznie, surowcowe info siedemnastego lutego. Dzisiaj zaczniemy na słodko, choć będzie oczywiście też gorzko, ponieważ niekorzystna pogoda w kluczowych stanach produkujących cukier doprowadziła do zamknięcia kilku cukrowni, w związku z tym raczej nie ma szans na większe uwolnienie cukru z Indii, w, o czym zresztą ostrzegałem wcześniej, że już to wypuszczenie miliona ton, które rząd indyjski dopuścił w bieżącym sezonie, jest wypuszczeniem troszkę na wyrost przy bardzo napiętych dostawach, no i okazuje się, że tak to właśnie wygląda. Również mamy okres suszy w Brazylii, który może spowolnić rozwój trzciny cukrowej, czyli dopływ nowego surowca do rynków, co też oczywiście odbija się na cenach. I za chwilkę oczywiście przejdziemy do wykresów, zerkniemy, co tam się dzieje ciekawego. Ja oczywiście bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym ten kanał za umożliwienie realizacji dzisiejszego odcinka. On jest przede wszystkim z myślą o Was realizowany. Dziękuję oczywiście za wszystkie subskrypcje, udostępnienia dalej, komentarze i lajki. Jeżeli chodzi o temat srebra, w który gdzieś się pojawił w komentarzach, chcę przygotować porządny materiał na ten temat, prawdopodobnie w formie specjalnego odcinka, który najpierw pojawi się dla wspierających, później dla no, całej widowni kanału, ale to jest kwestia bardziej czasu niż tylko i wyłącznie chęci, bo no, wymaga to trochę pracy. Przypominam również, że wciąż można kupić bilety na Invest Cuffs. Jeszcze są dostępne, coraz mniej ich jest, tak więc zachęcam. Kod rabatowy znajdziecie sobie w opisie odcinka. Moja prelekcja też już zaczyna nabierać kształtów na Cuffsach, tak więc jest całkiem nieźle, całkiem przyzwoicie, a my już nie przedłużając przechodzimy do wykresów i patrzymy, co ciekawego, prócz cukru oczywiście, od którego zaczniemy, dzieje się na rynkach aktualnie. Zaczynając od cukru, no widzimy, że mieliśmy odbicie, tak, mamy naciągnięte zniesienia Fibonacciego. E, oczywiście ponownie się okazało, że e, oba zniesienia, które mamy, tak ta osiemnastka można wyrzucić, bo kolorystycznie nam się zbiega i nam troszkę utrudnia życie. Natomiast widać bardzo wyraźnie, że i pierwsze zniesienie dwadzieścia trzy sześć było no, w pełni zatrzymane, tak, widzimy zamknięcie i otwarcie kolejnej świeczki na tym poziomie. Kolejny poziom zniesienia, tak, trzydzieści osiem i dwa na dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, tu okolice dwudziestu, to jest bardzo ważny poziom. Mamy też duże Fibo, tak, to duże żółte Fibo, które jest naciągnięte, ono jest od tych szczytów, tutaj dwadzieścia osiem centów, w listopadzie dwadzieścia osiem do dołka z sierpnia, więc ja je zostawiłem, tak, w tej chwili no po prostu są oba Fibonacci korekcyjne, oba są duże, Ale oba, jak widać, na obu poziomach rynek reaguje, tak? Widzimy to na wykresach i wcześniej, i później. Natomiast no, w tej chwili idziemy coraz, coraz to wyżej. Tak więc te warunki pogodowe raczej sugerują nam, że będziemy atakować, myślę, że bardziej w stronę dwadzieścia jeden trzy, dwadzieścia jeden pięć. Bardziej myślę, że do tego przedziału tutaj gdzieś powinniśmy sobie spokojnie, spokojnie dojść. Tak więc wygląda na to, że tutaj gdzieś powinniśmy dotrzeć i wtedy powinno tutaj coś nam się ewentualnie do tych poziomów, tak. Nie, nie staram się nie dawać daty konkretnej, bo wiem, że to będzie wyglądało jak data tutaj, no bo jest gdzieś umiejscowione, ale jednak wydaje mi się, że jeszcze ta tendencja wzrostowa powinna mieć miejsce. No tu tak to wygląda, tak? Chyba że oczywiście poprawią się warunki, ale na to się na razie nie zanosi. Rynek kawy nam zdecydowanie wychodzi z poza tutaj inside bara i nie jest to może zbyt łatwe wyjście, natomiast tak to wygląda, że ta świeczka tutaj inside barowa z dwunastego była już faktycznie inside barem, to był mój błąd, bo tu powinno być, więc mieliśmy wyjście dołem dzisiaj, ale mamy powrót tej ceny, więc jeszcze ciężko ocenić, tak? No tu czterysta staje się tym wsparciem. Na rynku nastąpiła pewna realizacja zysków, ale ona jest bardzo, bardzo drobna. Um, oczekuje się, że kontrakty terminowe mają do końca tego roku spaść o trzydzieści procent, e, że rekordowe ceny ograniczą popyt. Jednocześnie wczesne oznaki wskazują na obfite zbiory w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w Brazylii, więc tutaj mm, tak to powinno być długoterminowym czynnikiem, natomiast no, dojechaliśmy do czterystu, to jest rekord wszechczasów i myślę, że jest to bardzo ważny poziom. A my dalej sobie możemy tutaj pomyśleć po prostu, jak ta kwestia będzie się e, przekładać na wyceny, ponieważ no, rynek prognozuje nam przyszłość. Tak więc im lepsze będziemy mieli perspektywy dla cen w przyszłym roku, tym e, będzie to bardziej e, istotne, o ile te ceny nam się zredukują. Natomiast zapasy kawy w magazynach I C e, spadły czwarty tydzień z rzędu. W poprzednim sezonie wzrosły, są o sto siedemdziesiąt siedem procent wyżej obecne zapasy, czyli tutaj już zjechaliśmy sporo od tej nadwyżki. Na ocenę jakości otrzymu-, oczekuję ponad sto trzydzieści jeden tysięcy worków, to jest ponad trzy tysiące worków więcej. Tak więc no, tutaj bardzo duży przemiał się dzieje, jeżeli chodzi o magazyny giełdowe, więc tutaj też nie ma dobrych informacji, skoro mamy taką ilość oczekujących worków, a mimo to ilość kawy w magazynach nam spada, może i symbolicznie, ale jednak spada. Ja tutaj te czterysta wywalę, bo nie ma co trzymać bałaganu. Przekroczyliśmy tę tendencję, myślę, że wszyscy o tym wiemy. I no, te ceny raczej mogą tutaj pozostać nam wewnątrz tego inside'a jeszcze przez chwilę i raczej powinny wychodzić dołem, ale to zależy od tego, jakie będą te perspektywy najbliższe, bo jednak w tej chwili jeszcze będziemy patrzeć na perspektywy bliższe, a te dalsze będą rozpatrywane gdzieś za około miesiąc. E, zaczną być rozpatrywane jako kluczowe, bo jeszcze ten najbliższy miesiąc może nam tutaj dużo namieszać, zwłaszcza w uprawach brazylijskich. Na rynku pszenicy mamy tutaj całkiem nieźle, całkiem spory wzrost. Tu przede wszystkim są kwestie związane z e, obniżeniem rosyjskiego eksportu. Tak, e, sezon mm, dwa tysiące dwudziesty piąty dwadzieścia sześć ma dać nam trzydzieści dziewięć milionów ton eksportu pszenicy według Ikara. W tym sezonie ma być to czterdzieści trzy miliony ton, podczas gdy w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery było to pięćdziesiąt trzy przecinek trzy miliona ton, więc mówimy o naprawdę dużych spadkach i te ceny w końcu zaczynają wyrównywać się z tym, co zapowiadałem już wcześniej, że powinniśmy spodziewać się tego wyrównania ze względu właśnie na, na sytuację związaną z rosyjskimi cenami minimalnymi. Pszenica nie jest, pamiętajmy, dotknięta sankcjami rosyjskimi. Troszkę jest ich flota, ale nie zmienia to faktu, że raczej na rozmowach pokojowych pszenica nie powinna mieć żadnych zmian. Pszenica jest zależna od pogody i od cen, zwłaszcza tych cen minimalnych, więc ja tutaj myślę, że nie szedłbym w tę stronę, żeby spodziewać się jakiegoś dużego, mm, dużej zmiany w kontekście, w kontekście właśnie e, rozmów pokojowych, które mamy w związku z wojną na Ukrainie, więc no mówię, no ja bym się tutaj nie spodziewał jakichś większych perspektyw w tym temacie. Tak więc widzimy, jak ta sytuacja wygląda i raczej nie powinniśmy spodziewać się czegoś innego, jak patrzcie, że mamy ten ruch, z, była pewna korekta, tak, która stała się inside barem i ona była inside barowa, bo tutaj mieliśmy tylko knocik, więc można było to rozegrać jako inside bara i ładne wyjście ponad sześćset. No ja raczej uważam, że powinniśmy utrzymać te ceny powyżej sześciuset centów przez jakiś czas, więc bardziej myślę, że to w stronę Bardziej konsolidacyjną będziemy zmierzać niż w stronę jakichś tutaj kierunków góra-dół. Bardziej tutaj będziemy się konsolidować pomiędzy sześćset a sześćset trzydzieści centów w najbliższym czasie. Z kolei rynek złota nam tutaj wciąż pozostaje w konsolidacji. Co ciekawe, no też dzisiaj się nam tworzy inside bar na tym rynku. Też tutaj rynek będzie oczekiwał na ewentualne rozmowy pokojowe. Gdzieś pojawiają się plotki, że Donald Trump straszy, że Europa będzie musiała wraz z Ukrainą przyjąć warunki, jakie ustali Rosja z, ze Stanami Zjednoczonymi, jeżeli chodzi o wojnę na Ukrainie. Jak to będzie wyglądało? Ciężko jest mi ocenić, tak? Nie powinniśmy tutaj e, myśleć o tym, że e, będzie to jakoś bardzo łatwo przyjęte przez e, którąkolwiek ze stron. Ciekawostka, ostatnio w ubiegłym tygodniu widziałem nagranie z brytyjskiego parlamentu, gdzie było, że jeżeli Ukraina straci jakieś ziemię w wyniku tej wojny, no na stałe, tak, w wyniku rozmów pokojowych na rzecz Rosji, to będzie to zdrada porównywalna dla państwa no, sojuszniczego, jak zdrada Polski w czterdziestym piątym. Szkoda, że nie wspomnieli o trzydziestym dziewiątym, bo to też była zdrada, no ale nie zmienia to faktu, że jest to bardzo ciekawe spojrzenie. I myślę, że tutaj powinniśmy myśleć o tym, że złoto będzie właśnie w tę stronę patrzeć, jak będą się toczyły te rozmowy. Korekta. Czy korekta na złocie jest możliwa? Myślę, że jest możliwa korekta na złocie, jeżeli tutaj by się te rozmowy powiodły i doszłoby do zawieszenia broni na przykład w tym tygodniu. Natomiast tak, jak głęboka korekta, tak? No tu dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt widzimy, że jest po prostu szczytem z tego poziomu. dwa tysiące siedemset jest okrągłym poziomem. Ja myślę, że możemy zwrócić sobie uwagę na dwa tysiące osiemset, dwa tysiące siedemset, no i tu kolejne zniesienie Fibonacciego od tego dołka z ruchu, z, kiedy mieliśmy dołek na złocie w październiku dwudziestego trzeciego roku. Mogłoby się nam tutaj to wydarzyć, ale powiem szczerze, myślę, że może nie być aż tak różowo, zwłaszcza że złoto jest dość wysoko, pomimo tego, że jak widzimy po wykresie mamy bardzo duże przekonanie rynku, że dojdzie do utrzymania stóp procentowych podczas posiedzenia w marcu za miesiąc, więc tutaj teoretycznie już złoto powinno reagować jakąś korektą, już powinien tutaj dolar nam się generalnie być mocny. On nie jest jakiś mocny, więc tutaj przynajmniej w kontekście tego, co się dzieje, no te dane amerykańskiej gospodarki, jakie wyszły w ubiegłym tygodniu, są dość jasne. No, ale to wygląda w ten sposób właśnie na wykresie Fibonacci, na wykresie prognoz dotyczących rezerwy federalnej. To warto śledzić, dlatego też co poniedziałek to publikuję na swojej stronie. Możecie to bez problemu sobie zobaczyć w każdy poniedziałek.
Jeżeli nie chcecie śledzić na bieżąco. Tak czy inaczej, nie spodziewam się jakiejś bardzo głębokiej korekty na złocie. Myślę, że złoto będzie reagować przede wszystkim na to, że bardzo dużą niepewnością są tutaj wojny handlowe i ich wpływ na gospodarkę, a złoto będzie bezpieczną przystanią nadal. Więc no, tak to, jeżeli chodzi o złoto, wygląda w tej chwili. Z kolei rynek gazów wygląda na to, że oczywiście ym, <laughs> dojechaliśmy do poziomów, które mówiłem, trzy osiemdziesiąt, otworzyliśmy się dzisiaj korektą. E, o dzień się pomyliłem. <laughs> Wygląda na to, że o jeden dzień się pomyliłem. E, zupełnie niezamierzenie, ale na to wygląda, że jeden dzień się gdzieś tam mm, pomyliłem i to jest ta sytuacja. Mm, ta sytuacja w, w tym kontekście dość istotna, że znaczy mało istotna, że o ten jeden dzień się pomyliłem, bo sięgnęliśmy poziomu trzy osiemdziesiąt, który gdzieś tam szacowałem. Oczywiście tu istotne jest to, że pozytywną ceną czy cechą dla projektów gazowych, dla ceny gazu w Stanach Zjednoczonych powinno być to, że projekt gazowy Commonwealth L N G w Luizjanie dostał licencję od władz amerykańskich na eksport. To jest tutaj ostateczna decyzja inwestycyjna spodziewana jest w przyszłym roku. E, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przepraszam, w tym roku, we wrześniu dwudziestego piątego roku, natomiast pierwsza produkcja ma ruszyć w dwudziestym dziewiątym komercyjna. E, również Donald Trump chce uzyskać zgodę na gazociąg Constitution, który został e, zatrzymany przez, to jest gazociąg przez władze no, polityków i ekologów z Nowego Jorku. To jest gazociąg z Pensylwanii do Nowego Jorku. Um, mamy parę innych informacji oczywiście na stronie. Mamy przeciętne stany zapasów gazu w Unii Europejskiej, czterdzieści cztery przecinek sześć procent w magazynach podziemnych Unii, czterdzieści cztery przecinek cztery procent w terminalach L N G, w tym Polska ma pięćdziesiąt siedem przecinek dwa procent w podziemnych i dwadzieścia trzy i pół procent w magazynach terminali eksportowych. W tej sytuacji tutaj warto podkreślić, że ceny spotowe gazu ziemnego w Azji podskoczyły o ponad osiem procent do szesnaście przecinek jeden na marcowe dostawy, z kolei kwietniowe są zaledwie na piętnaście pięćdziesiąt, tak więc jest to dość stabilne. Mamy tutaj backwardation i to pokazuje pewną stabilność, jeżeli chodzi o spotówki w Azji. Lutowa podaż wynosi średnio sto pięć przecinek sześć miliarda stóp sześciennych dziennie, czyli prawie trzy procent więcej niż w styczniu. Natomiast popyt na ten tydzień sto czterdzieści siedem przecinek dziewięć, czyli ponad sześć przecinek sześć procent więcej, ale w przyszłym tygodniu ma to spaść do sto trzydzieści cztery przecinek cztery. Normalne poziomy temperatury są spodziewane od dwudziestego czwartego lutego, teraz mamy jeszcze mieć chłodniej do dwudziestego trzeciego, więc ja tutaj myślę, że nie powinniśmy oczekiwać jakichś tutaj mm, sytuacji, w których ten rynek będzie nam mocno jeszcze rósł pod kątem pogody, bo powinien raczej właśnie nam spaść w stronę trzy pięćdziesiąt, w stronę trzy czterdzieści i to się zobaczy. Terminy, terminale eksportowe przyjęły w lutym średnio przyjmują rekordowe piętnaście przecinek trzy miliarda stóp sześciennych. E, dotychczasowy rekord to było czternaście przecinek siedem, e, więc no, jest tutaj znacząca różnica, zwłaszcza że dzien-, w ujęciu dziennym mamy przebicie rekordu z osiemnastego stycznia, wtedy było piętnaście przecinek osiem wysyłane do terminali, obecnie w, e, mieliśmy szesnaście miliardów stóp sześciennych w czwartek, czyli trzynastego lutego. Tak więc no tu sytuacja pokazuje dobitnie. Zapasy nam spadły, w ubiegłym tygodniu pokazano nam zapas, spadek zapasów o sto miliardów stóp sześciennych, e, troszkę więcej niż prognozowano. Zapasy są o trzy procent zaledwie poniżej pięcioletniej średniej, dziesięć procent rok do roku, ale to jest mniej istotne. Ważniejsza jest ta pięcioletnia średnia, która nie jest wcale tak odległa, wcale tak daleka. Więc jak już mówiłem, o poziomach cenowych wspomniałem. Oto został nam rynek ropy naftowej i tu jest rynek, który bardziej czeka na rozmowy pokojowe. Po pierwsze, rozmowy pokojowe, tak? Przepływ naftowy przez Kaspijski gazociąg, rurociąg C P C został zmniejszony po tym, jak dron ukraiński uderzył w stację pomp i tej nazwy <laughs> rosyjskiej nie przeczytam na szybko. E, więc to jest oczywiście ropa z kazachskiego złoża Tengiz, który jest, którego operatorem jest między innymi Chevron, do rosyjskiego, do rosyjskiego portu Noworosyjsk. Em, więc tutaj może być kwestia tego, że Ukraina stara się wyzyskać lepszą pozycję negocjacyjną, utrudniając, tak naprawdę pokazując światu, że ta wojna nie jest w interesie nikogo, e, ze względu właśnie na możliwe skutki. Natomiast jeżeli będziemy mieli, e, rozmowy pokojowe, które przyniosą nam złagodzenie sankcji, to analitycy B O F A stwierdzili, że Bank of America stwierdzili, że ceny ropy Brent mogą spaść o pięć do dziesięciu dolarów za baryłkę, jeżeli rosyjskie baryłki nie będą musiały odbywać długich podróży do Indii lub Chin i będzie więcej dostaw. E, czyli tutaj no, cena siedemdziesiąt, nawet sześćdziesiąt pięć dolarów, no, mówiliśmy niedawno, że jest teoretycznie możliwy zjazd nawet w stronę pięćdziesiątki. Więc zobaczymy, tak? Oczywiście podstawowe czynniki nadal wskazują na nadpodaż w tym roku, a rynek ma trudności z oceną potencjalnej skali tego zjawiska ze względu na negatywny wpływ taryf U S A na wzrost popytu w połączeniu z popen-, z potencjalnym złagodzeniem sankcji Rosji, powiedział analityk Panmure Liberum Ashley Kelty. Mm, więc tu jest, to na pewno też jest czynnikiem, no, wprowadzającym pewną dozę niepewności. Chiński gigant naftowo-gazowy C N O C rozpoczął pompowanie ropy z projektu Buzios siedem. To jest szósty projekt rozwojowy pola naftowego zlokalizowanego w, na południowo-wschodnim wybrzeżu Brazylii. piętnaście odwiertów jest tam zaplanowanych. Wydobycie ropy naftowej ma wzrosnąć w drugiej połowie tego roku do miliona baryłek dziennie, czyli tutaj również jest to dość istotna wartość mająca wpływ na podaż tego surowca. Jeżeli byłoby faktycznie to osiągnięte, no to tutaj będzie potwierdzenie właśnie tego, że mamy nadpodaż na rynku. Liczba odwiertów naftowych w, ciągu, w U S A w ciągu tygodnia wzrosła do czterystu osiemdziesięciu jeden punktów, czyli o jeden więcej. No raczej tutaj rynek będzie oczekiwał na to, co się dzieje w tej chwili w Arabii Saudyjskiej, czyli rozmowy amerykańsko-rosyjskie bez obecności Ukrainy, tak więc mamy powtórkę z konferencji jałtańskiej, gdzie mocarstwa decydują o innych, gdzie nam się też oberwało. <clears throat> No tu oczywiście ciężko to oceniać w sposób pozbawiony emocji, natomiast no, <laughs> prawo silniejszego, tak? Jeżeli zgadzamy się na to, a nie mamy specjalnie wyjścia, to niestety wygląda na to, że będziemy musieli się z tym pogodzić, oby tutaj było to dobrze rozegrane mm, przez obie strony i żeby nie doszło do jakiegoś gwałtownego umocnienia się Rosji, bo wtedy Mołdawia czy były republiki radzieckie w Azji będą no, prawdopodobnie zagrożone jakimiś tutaj wpływami rosyjskimi. Same ceny ropy raczej będą reagować prospadkowo, zwłaszcza kiedy pojawi się wątek sankcyjny, a myślę, że wątek zniesienia sankcji, zwłaszcza tych amerykańskich, na pewno się pojawi. Unia Europejska będzie oczywiście starała się e, funkcjonować inaczej, ale co tu, co tu dużo powiedzieć. E, Unia Europejska postępuje jak postępuje, nie do końca zgodnie ze swoim najlepszym interesem. Zresztą em, na stronie surowcowe info znajdziecie także cytat, em, cytat, który pokazuje podejście aktualne, gdzie Władimir Zełenski stwierdził, że Ukraina ma wystarczająco dużo surowców, żeby stać się dostawcą Europy, wiodącym dostawcą w wielu aspektach. Podał przykład tytanu i użył słów, które mówiły, że obecnie świat kupuje tytan przede wszystkim od Rosji i Chin, a mógłby go kupować od Ukrainy. I stwierdził, że powinniśmy, powinniśmy, my, jako całość, jako, nie wiem, Unia, Europa, nie wiem co dokładnie miał na myśli, natomiast stwierdził, że powinniśmy bronić ukraińskiego tytanu, żeby nie kupować go z Rosji i Chin. Czyli my mamy bronić, ale potem mamy kupić od Ukrainy ten tytan. Nie było wspomniane, że będzie jakaś lepsza oferta, że będzie jakaś lepsza cena, tak więc po raz kolejny pokazano, że Ukraina dba o swój interes, po prostu wykorzystując też tą wojnę.
Spotkaliśmy się z tym już, zwłaszcza w Polsce, kilkakrotnie, gdzie za no, udzieloną pomoc jakiekolwiek działania mające chronić polską gospodarkę przed negatywnym wpływem wojny na Ukrainie były no, krytykowane i pozywane do międzynarodowych trybunałów przez Ukrainę, tak więc nie jest to żadna nowość, jest to logiczne, bo no, prezydent Ukrainy ma dbać przede wszystkim o interes ukraiński, no ale też pokazuje, że solidarnie mamy bronić, a potem mamy po prostu dawać im pieniądze za to, że możemy kupić ten surowiec, który obroniliśmy. Dla mnie to nie jest w porządku, ale to jest mój punkt widzenia. Ja serdecznie dziękuję za uwagę dzisiaj, życzę powodzenia na rynkach, do zobaczenia w kolejnych programach i spokojnego popołudnia.